W sobotę czwartego listopada Agnieszka Balewska zaprosiła na kolejną odsłonę Fragmentów Świata, tym razem w piwnicy budynku numer osiem C na osiedlu Pod Lipami, czyli w galerii Lagunart and Ducky, wspólnie z Grażyną Kilińską zaprezentowała swoje prace. Wystawa została zatytułowana Eternity Tandem.
Są to prace poświęcone kosmosowi i ja optuję za taką definicją, że Grażyna opisuje i maluje obraz od wewnątrz kosmos. Ja na przykład natomiast maluję kosmos od zewnątrz. Uzupełniamy się razem w taki sposób, że dopełniamy tę pracę i gdzieś się rozdzieliłyśmy w tej interpretacji własnej, ale gdzieś na innym poziomie się scaliłyśmy i uważam, że to jest bardzo duża wartość malarska, nie tylko malarska, też kulturowa, że dwie odrębne osoby, które tworzą w dzisiejszym czasie, mogą się ze sobą zjednoczyć w jakimś sensie w artystycznym aspekcie, po to, żeby pokazać wartości artystyczne i wartości elementarne, bazowe, tak jak się pojmuje świat. My się znamy już od wielu lat z Grażyną i praktycznie siedemnaście lat temu mieliśmy wspólną wystawę raz w, w Arsenale razem ze sobą, ale potem się jakby szukałyśmy długo i teraz się znowu na powrót odnalazłyśmy i postawiło nas przed pytaniem, jak to się w tym odnaleźć jeszcze raz. I uważam, że to się nam w jakimś sensie udało, ponieważ ta wystawa jest skromna, ale ja jestem dosyć charakterystyczna i tak samo prace Grażyny są dosyć charakterystyczne, które pozwalają odróżnić nas jedne od drugich, a jednocześnie się integrujemy na poziomie wyższej narracji, wyższej, wyższego poziomu metafory.
Ja myślę, że to tak jak mogę powiedzieć, że kamienie są uwewnętrznione w, w wcześniejszych moich obrazach, tak samo ten kosmos, kosmos czy ta przestrzeń jest uwewnętrzniona i ja myślę, że Agnieszka to miała na myśli, mówiąc, że ja maluję kosmos od wewnątrz. To jest takie uwewnętrznienie przestrzeni, tak bym to w skrócie określiła.
Mam taką teorię, że ten kosmos kiedyś, który nas otacza, kiedyś pęknie lub zostanie otwarty i zaleje nas ocean światła, że gdyby kosmos nie był zamknięty, to nie mógłby się rozszerzać, co jest do, udowodnione w fizyce, że jest plus dwa, więc nie mógłby się rozszerzać, skoro się rozszerza, musi być zamknięty i kiedyś po prostu się otworzy i zaleje nas to światło. Grażyna maluje kosmos embrionalny, kosmos prapoczątku.
Ja myślę, że u mnie, w moim malarstwie ten człowiek jest początkiem. Od niego to wszystko się rozchodzi w każdym kierunku. I o tym uwewnętrznieniu myślę, że ten człowiek postrzega ten kosmos, on sobie zdaje z niego sprawę, i, ale to on jest, ten człowiek właśnie, jest początkiem e, rozumienia Tak bym powiedziała. Jestem rozbita pomiędzy figurą ludzką, czyli czymś, co jest wcielone, wcie-, idei, która jest wcielona konkretnie w człowieka, a tymi pojęciami abstrakcyjnymi czy formami abstrakcyjnymi. I, ale jednak zawsze uważam, że to wszystko zaczęło się od człowieka.
Te białe kropki to jest um, taka inspiracja kulturowa też, w ogóle taka moja reakcja na to, w jaki sposób pracować z płaszczyzną i jak pracować z elementami wieczności, jak aktywizować spo-, czerń, która definitywnie jest głęboka i nieskończona, jak ją skontrastować z białymi punktami, które świecą, jakby są niby gwiazdami, gwiazdozborami, ale jednocześnie te zagęszczenia tych bieli są czasem gęstsze, czasem mniejsze. Staram się je wyartykułować w różny sposób i pokazać je w taki, w takim aspekcie, który pozwala też zrozumieć sens powstawania tych, tych punktów, kropek, gwiazd, naświetleń, zapytań, zrozumieć świat przez metaforę i nawet przedmetaforycznie, przedrozumowo, że to, co postrzegamy w pierwszym rzucie spotkania, powoduje to, że komunikujemy się ze światem w sposób bezpośredni, nie narracyjny, nie rozumowy, tylko właśnie w sposób emocjonalny, też intuicyjny.
Te prace nazywają się Mój bohater to Magranum. To Magranum była, była, jest przestrzenią dwojga ludzi, którzy używali tych samych symboli, a tymi ludźmi to był Tomasz Rębacz, pisarz już nieżyjący, i ja, Grażyna Kielińska. Tomasz, Antoni, Grażyna, Maria. Takie imiona tworzą to, tą nazwę i granum też po łacinie znaczy ziarno. I ziarno było takim symbolem, który zarówno Tomek Rębacz, jak i ja używaliśmy w wyrażaniu siebie, w wyrażaniu, w wyrażaniu tego świata. I stąd po prostu te prace są uhonorowaniem tej naszej wspólnej przestrzeni, która po prostu istnieje już tylko we mnie.
Uważam, że światło no, jest podstawą naszego postrzegania świata, ale też zanik tego światła jest też no, naszym doświadczeniem. Także to nie jest tak, że mamy wszystko oświetlone i bezwzględnie jasne sytuacje. Gdyby to było wszystko takie proste w życiu, to prawdopodobnie byśmy się nad tym nie zastanawiali, ani nie zadawali sobie trudnych pytań i też nie przeżywali rozterek i dramatów. Dlatego musimy przechodzić przez te procesy, które nas rozwijają i wiedzieć, że to jest coś, co nas doprowadzi do kolejnego etapu.
Dobrze jest w życiu być doświadczonym i niewinnym jednocześnie. I myślę sobie, że e, doświadczeni to jesteśmy wówczas, kiedy zdajemy sobie sprawę z powiązań Z powiązań w świecie pewnych wartości, pewnych systemów wartości, pewnych form i o te powiązania właśnie chodzi.
Kolejna odsłona Fragmentów Świata planowana jest na trzynastego stycznia. Galeria Lagunart and Ducky zaprezentuje grafiki Bogumiły Janickiej.